W dniu 25 marca 2024 roku o godzinie 10:09 do stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie wpłynęło zgłoszenie dotyczące pożaru pustostanu. W zgłoszeniu w treści zawarto również informację o tym, że osoby postronne słyszały również wybuch, że wydobywają się intensywne kłęby dymu i ogień jest widoczny na wysokości pierwszego piętra. Dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie zadysponował 4 zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie. To jest 2 samochody ratowniczo-gaśnicze, samochód z drabiną oraz samochód operacyjny. Dodatkowo zadysponowane zostały siły i środki Ochotniczych Straży Pożarnych, Ochotnicza Straż Pożarna w Piskorzowie oraz Ochotnicza Straż Pożarna w Bielawie. Po dojeździe na miejsce zdarzenia informacje ze zgłoszenia potwierdziły się. Już z dojazdu było widać z kilku kilometrów intensywny dym wydobywający się z miejsca objętego pożarem. Po dojeździe potwierdziły się również informacje, że płomienie wydobywały się na wysokości, już widoczne były na wysokości pierwszego piętra. W obiekcie nagromadzone były materiały palne typu opony, śmieci, materiały gospodarstwa domowego. W związku z tym ten dym był mocno czarny, utrudniający widoczność też również w okolicznym terenie przyległym do miejsca objętego pożarem. Podano 3 prądy wody celem ugaszenia pożaru. Strażacy pracowali w aparatach ochrony dróg oddechowych, ponieważ wokół budynku występowało intensywne zadymienie. Pożar na tą chwilę udało się ugasić. W tym momencie trwa przewietrzanie, dogaszanie. Za chwilę roty będą wchodziły do środka celem przeszukania pogorzeliska, dogaszenia pożaru. Natomiast te działania będą mocno utrudnione, ponieważ budynek jest w bardzo złym stanie technicznym. Widoczne są mocne pęknięcia w murach ceglanych, jak też uszkodzone są konstrukcje dachu i stropu. Z uwagi na to, że jest to pustostan, w obiekcie prawdopodobnie nikt nie zamieszkiwał, ani też nie podłączone są media, najprawdopodobniej przyczyną pożaru było podpalenie. Dalsze czynności co do tego ustalenia faktycznej przyczyny pożaru będzie prowadziła policja.